Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, w co ja inwestuję w związku z coraz większą inflacją oraz problemami z tym związanymi. Pokażę Wam dwie rzeczy, dwa aktywa, dwie metody inwestowania, które ja stosuję. Będzie też trzecia taka bonusowa metoda i przede wszystkim jako kolejny bonus pokażę Wam na końcu lekcję odnośnie inwestowania i schematu osobistego inwestowania, której w szkole nie uczą i której ja uczyłem się przez bardzo wiele lat, zanim zrozumiałem, jak to wszystko działa. Także myślę, że zdecydowanie warto zostać do końca. Zaczynamy. Na początek jeszcze podpowiem, że nie jestem doradcą inwestycyjnym. To, co tutaj ja pokazuję, to są moje osobiste kroki, przemyślenia. Pamiętajcie, że jeżeli zdecydujecie się w coś zainwestować, jakieś kroki finansowe wykonać, są to wasze kroki, wasze zyski, wasze ewentualne ryzyko. Warto o tym pamiętać. Zaczynamy. O tym, czym jest inflacja, mówiłem już kilka filmów temu, także zapraszam do tego filmu przy okazji. Szybko, w ramach takiego skrótu, inflacja wynika z tego, że drukujemy pieniędzy ponad miarę. Polski rząd oraz inne rządy, chyba wszystkie rządy na świecie, drukują ogromną masę pieniędzy, szczególnie w ciągu ostatnich kilku lat związanych z pandemią. Mieliśmy ogromny nadruk pieniądza, żeby gospodarkę pobudzić. No i niestety poskutkowało to tym, że mamy ogromną ilość pieniądza, zmniejszyła się produkcja w wielu obszarach, co się równa zaburzenia, jeżeli chodzi o gospodarkę, nadmiar pieniądza, wzrost cen i przez to mamy dużą inflację. Jak się przed nią chronić? Otóż ja chronię się w następujące sposoby i oto rzeczy, w które ja inwestuję. Ok, pierwszą rzeczą, pierwszym aktywem jest Bitcoin. I teraz bardzo ważna kwestia. Otóż mówię Bitcoin, a nie kryptowaluty, ponieważ ja inwestuję głównie w Bitcoina, jeżeli chodzi o kryptowaluty i warto nadmienić, że w świecie kryptowalut jest Bitcoin i jest cała reszta. Nie można porównywać Bitcoina do altcoinów, do wielu różnych projektów, które powstają, szybko rosną, szybko spadają i znikają. Bitcoin jest jedną z pierwszych kryptowalut, która powstała już wiele lat temu, chyba w roku 2008, jak się nie mylę. I więcej o Bitcoinie i kryptowalutach mówiłem w tym filmie. Polecam bardzo, jeżeli Was ten temat interesuje, chcecie dowiedzieć się podstaw. Też zapraszam do darmowego kursu Bitcoina i kryptowalut. Link jest pod filmem. Ale jeżeli chodzi o kryptowaluty, to Bitcoina porównałbym do złota. Złoto jest taką ostoją, która powiedzmy trzyma wartość i możemy sobie to złoto kupić, zostawić i będzie ona trzymała wartość. Oczywiście Bitcoin jest o wiele bardziej podatny na wahania, ale w perspektywie dłuższego czasu Bitcoin po prostu bardzo szybko rośnie. Oczywiście mamy duże spadki, nawet 80%, ale jeżeli ktoś trzyma Bitcoina przynajmniej kilka lat, to zawsze na tym bardzo dobrze historycznie wychodził. Także Bitcoin jest takim złotem wśród kryptowalut. Oczywiście mamy tutaj o wiele większe ryzyko niż w przypadku złota, Ale ja Bitcoina używam jako czegoś, w co mogę bardzo łatwo, wygodnie inwestować, ponieważ nie muszę kupować złota fizycznego. Mogę sobie po prostu kupować codziennie, na przykład za 100 zł Bitcoina. Ja średnio Bitcoina kupuję od około półtora roku. Kupuję Bitcoina średnio za 5-10 tysięcy złotych miesięcznie. Także są to dość spore kwoty. I Bitcoin jest dla mnie taką ostoją, która jest bardzo wygodna, która bardzo się waha. I przyzwyczaiłem się już do tego i nie zamierzam go na razie sprzedawać. Sprzedam może część, gdy jego wartość wzrośnie w przeciągu powiedzmy kilku lat, a jest to bardzo prawdopodobne. Jest to aktywo ryzykowne. Warto wspomnieć o tym, że w przeciągu ostatnich kilku lat, jeżeli chodzi o Bitcoina, też dużo się zmieniło. Mamy kraje takie jak Salwador, które zainwestowały spore sumy w Bitcoina. Mamy duże instytucje typu Tesla, które zainwestowały w Bitcoina. Jest to znak, że Bitcoin jest nie tylko największą kryptowalutą, cyfrowym złotem czy technologią, która jest bardzo przyszłościowa i już ta przyszłość się dzieje, ale chodzi o to, że już bardzo wkracza do mainstreamu i im bardziej będzie popularny, im bardziej będzie uregulowany, co też mam nadzieję się jeszcze bardziej stanie. I ja go używam właśnie jako inwestycję w postaci cyfrowego złota, gdzie sobie łatwo odkładam, codziennie praktycznie dokupuję i uważam, że nie tylko zachowa on wartość, jeżeli chodzi o inflację jako aktywo, ale też pomoże mi kilkukrotnie pomnożyć właśnie moje oszczędności i nie oczekuję od Bitcoina tego, że wzrośnie dwudziestokrotnie, co się może stać, ale wystarczy naprawdę, że wzrośnie dwukrotnie w przeciągu kilku lat. Dla mnie to będzie całkowicie satysfakcjonujące. Warto jeszcze wspomnieć o altcoinach, czyli o innych kryptowalutach. Mamy coś takiego jak Ethereum, jest to druga największa kryptowaluta i ja w Ethereum też inwestuję i powiedziałbym, że poza Bitcoinem Ethereum jest czymś takim, w co warto też rozważyć inwestycje, ale mamy całą masę projektów, tak? Warto przypomnieć sobie ostatni wielki upadek Luny, tak? Kryptowaluty Luna oraz stablecoina, który przecież był stablecoinem, tak? Czyli nie może jego wartość się zmieniać, który też upadł. Chodzi o UST opartego na Lunie. Nie można porównywać altcoinów różnych projektów, które dają świetnie zarobić, ale które też są tak naprawdę czymś, co rośnie, co spada i w przeciągu na przykład kilku cyklów te projekty całkowicie znikają. Także jest to zupełnie coś innego niż Bitcoin i warto rozpatrywać altcoiny jako coś zupełnie innego, jako aktywo niesamowicie ryzykowne. Nie mówię, że nie można w nie inwestować, ale jeżeli szukamy takiej, powiedziałbym, klasycznej ścieżki inwestowania w nowoczesnym świecie kryptowalut, to właśnie Bitcoin jest tym czymś, na co warto zwrócić uwagę. I ważna kwestia.
W ostatnich miesiącach, w ostatnim czasie jest wielka moda na ogromne zarabianie pieniędzy, jeżeli chodzi o spekulacje, o shortowanie, o tego typu rzeczy. I wiem, że wielu z Was, wielu moich znajomych chce zarabiać duże pieniądze, tak? Bo widzimy ogromne wzrosty, tak? Luna wzrosła kilkusetkrotnie, czy nawet kilka tysięcy razy. Mamy duże spadki, duże wzrosty. Wiele osób jest zafascynowanych szybkim zarabianiem i ja wręcz spotkałem się z wyśmiewaniem mojej taktyki, gdzie ja po prostu inwestuję w bitcoina, który potrafi kilkukrotnie wzrosnąć w przeciągu na przykład roku, co jest ewenementem, jeżeli chodzi o inwestowanie, gdy mamy na przykład inwestowanie w nieruchomości, w akcje, gdzie te wzrosty są rzędu 5, 10, 15%, co jest bardzo konserwatywne. Bitcoin wzrastał kilkukrotnie na przykład w przeciągu roku, podczas gdy to dla wielu młodych osób, które znam, jest czymś w ogóle nudnym, tak? Czymś, co nie oferuje niczego ciekawego i te osoby szukają inspiracji wśród osób, które mówią, że zarobiły po kilkadziesiąt milionów na kryptowalutach. Owszem, to się zdarza, nie mówię, że nie, ale pamiętajcie, że z tymi wzrostami wiążą się mega spadki i ogromne ryzyko. Także zastanówcie się nad tym, mówię to do osób, które szukają w kryptowalutach hazardu, wzrostów razy 100 i myślą, że zrobią z 5 tysięcy 500 tysięcy. Ja tą drogą w ogóle nie idę, tak? Ja regularnie oszczędzam, o tym będzie później, o podstawowej strategii inwestowania i po prostu większy kapitał wkładam w coś, co jest względnie bezpieczne. Także uważajcie na obietnice szybkich wzrostów, bo w żadnym biznesie, w żadnym inwestowaniu ogromne wzrosty nie mogą być tak łatwe, jak to się gdzieś tam wydaje. I wracając jeszcze do Bitcoina, ostatni podpunkt to, że każdy może w niego inwestować, tak? Osoba fizyczna, nie trzeba mieć firmy, każdy rozlicza się raz w roku z zysków z kryptowalut, jest to 19% i po prostu można sobie kupować za 100 zł, za 50, za 100 tysięcy, za milion. Nieważne, każdy to może robić, dlatego też jest to model, który jest po prostu wygodny i bardzo prosty w użyciu. Drugim aktywem, sposobem, w który ja inwestuję, są nieruchomości, tak? Bardzo, ale to bardzo oklepana rzecz, w którą bardzo wiele osób inwestuje, może nawet nieświadomie. Zaznaczam, że jeżeli chodzi o Bitcoina, dużo o nim mówię pozytywnych rzeczy, ale ja w Bitcoinie mam tylko około 20% mojej wartości netto i jest to i tak duża kwota, którą gdzieś nie zalecam osobom początkującym, ponieważ uważam, że w kryptowalutach powinno się mieć może 5, może 10% swoich oszczędności. Jest to bardzo ważne. Oczywiście jak ktoś jest w temacie dłużej, można mieć więcej, ale w nieruchomościach po prostu mam o wiele więcej gotówki czy mojej wartości odłożonej. Tak, przede wszystkim moje pierwsze mieszkanie zostało spłacone, jest w pełni moje, zakupiłem kolejną nieruchomość i jedna z tych nieruchomości będzie mieszkaniem po prostu inwestycyjnym, która pójdzie na wynajem, będzie trzymała moją wartość, którą włożyłem. Z czasem będzie ta wartość rosnąć, bądź po prostu trzymać się poziomów inflacyjnych, ponieważ oczywiście nieruchomości rosną nominalnie i jest duży popyt na nie, ale ta wartość może spadać, tak? No spada zdolność kredytowa I wiele osób może być nie stać i już nie stać na spłatę kredytów czy na własne mieszkanie. Także gdzieś ta wartość pomimo wzrostu wartości nominalnej, czyli wyrażonej w złotówce, może rosnąć, ale wartość realna może nawet spadać. Cały sens w tym, że ja mojej nieruchomości czy moich nieruchomości nie zamierzam sprzedawać, tak? Czy ich wartość będzie przez następne 3 lata na przykład spadać, nie mam z tym problemu, ponieważ ja ich nie sprzedaję i chodzi o to, żeby te nieruchomości po prostu trzymały wartość tego, co ja w nie włożyłem i żeby na przykład te, które są na wynajem, w tym wypadku taka nieruchomość będzie przynosić mi dywidendę, czyli zysk z wynajmu, czynsz za wynajem będzie płacony i z czasem, gdy inflacja będzie rosła, gdy ceny będą rosły, to czynsz będzie po prostu rosnąć i cena mieszkania razem z tym, co się będzie działo. I mieszkanie jest właśnie prostym sposobem na ochronę kapitału włożonego przed inflacją i zarazem daje nam ono możliwość czerpania przychodu pasywnego z wynajmu. I oczywiście nie jest to sposób prosty, tak? Żeby kupić mieszkanie, trzeba odłożyć powiedzmy 100 tysięcy złotych, wziąć kredyt, następnie trzeba je wykończyć czy wyremontować. Wynajem też wymaga troszeczkę pracy, także nie jest to inwestowanie, które daje razy 100 wzrost inwestycji, które jest łatwe, które nie wymaga kapitału. Nie, to nie jest system, który często widzimy gdzieś na YouTubie czy na Twitterze, że ktoś zarobił kilkadziesiąt milionów dolarów. Nie, to jest coś, co wymaga po prostu pracy, solidności i systematyczności na przestrzeni wielu, wielu lat. Także ostrzegam, nie jest to łatwe i trzeba to poprzeć czymś, co teraz Wam powiem. Ostatnim podpunktem, w który ja inwestuję aktywem, jestem ja. I tak samo Ty, osoba, która ogląda ten film, powinieneś czy powinnaś inwestować w siebie, niezależnie od pozostałych aspektów. Co to oznacza? Inwestujesz w wiedzę, starasz się więcej zarabiać, może lepsza praca, może dbanie o zdrowie, może własna firma, najlepiej wszystko po trochu, ale chodzi o to, żeby być lepszą osobą. Jeżeli masz problem, w co zainwestować swoje środki i masz 10 tysięcy złotych. Mieszkania nie kupisz, ok, kupisz sobie może bitcoina za 500 złotych, ale co z resztą? Otóż, może idź na szkolenie, może poszukaj lepszej pracy, zainwestuj w dobrą książkę odnośnie diety, uprawiaj sport, może załóż swoją prostą firmę, dorabiaj po etacie i tak dalej, ale staraj się być osobą, która jest coraz lepsza na wielu aspektach życia i też w aspekcie biznesowo-zawodowym. To znaczy, że trzeba się rozwijać i starać się po prostu więcej zarabiać, bo nie ma lepszego lekarstwa na inflację czy na problemy finansowe niż zarabianie więcej. Warto o tym pamiętać, ponieważ dzięki rozwoju własnej osoby pod kątem też zarabiania będziesz w stanie zainwestować w bitcoina, w nieruchomości i wiele innych rzeczy, które są wartościowe. Także dołóż to, albo nawet powiedziałbym więcej, to powinien być punkt pierwszy. Ale okej, przejdźmy do schematu, którego w szkole nie uczą i który jest mega otwierający oczy, jeżeli chodzi o wolność finansową, ucieczkę przed inflacją i w ogóle sukces finansowy. Otóż Nikt mi w szkole nie powiedział tego, że muszę inwestować w coś, co zabezpieczy moje finanse, tak, moją gotówkę, moją wartość netto i w coś, co dodatkowo przyniesie mi zyski w przyszłości. I schemat przedstawia się następująco. To jesteś ty czy ja, jest to osoba, która chce uchronić się przed inflacją, przed utratą pieniędzy i ta osoba przede wszystkim powinna zająć się tym, żeby mieć dobrą pracę bądź swoją firmę, czyli być osobą skuteczną, która zarabia w sposób mądry i zarabia dobrze. I nie oznacza to wcale zarabiania milionów, inwestowania w dziwne kryptowaluty, które zyskują razy 100. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć dobrą pracę, na przykład, w której się spełniamy, która jest do nas dopasowana i która daje nam zarobić na tyle, że możemy żyć godnie i zarazem odkładać jakieś 50% naszych zarobków, bądź może być to oczywiście firma, w której będziemy też zarabiać godnie i będziemy dużą część, powiedzmy połowę, odkładać na poczet naszych inwestycji w aktywa, które chronią przed inflacją. I teraz te aktywa, powiedzmy, że będzie to Bitcoin i nieruchomości. Oczywiście tych aktyw może być więcej i one mogą być różne. Tutaj nie chodzi o to, jakie to są aktywa, ale chodzi o to, że ty zarabiasz, pracujesz w swojej pracy dobrej, czy może masz swoją firmę i ty bierzesz 50% czy jakąś kwotę dla siebie i następnie drugą część zarobionych pieniędzy przekazujesz w jedno aktywo, w drugie aktywo. Ważne, żeby to były przynajmniej dwa aktywa, ponieważ wtedy się dywersyfikujesz. Ja w tym wypadku mam dwa bardzo różne aktywa, czyli aktywo cyfrowe, nowoczesne, chociaż wciąż już konserwatywne w świecie kryptowalut. I z drugiej strony mam aktywo bardzo staroświeckie, czyli nieruchomości. Oczywiście możesz tutaj dorzucić złoto, ale ja posiadając bitcoina i posiadając nieruchomości sprawiam, że moje pieniądze są wkładane w aktywo, które chroni przed inflacją i zarazem to aktywo z czasem oczywiście trzyma wartość i przynosi mi zyski. Bitcoin cały czas w perspektywie lat rośnie, przynosi mi zyski, które powracają do mojej kieszeni, tak samo nieruchomości. Tutaj mogę nadmiar gotówki wkładać, tak, nawet na kredyt hipoteczny jest to ok. Potem z czasem, może wcześniej, może później z wynajmu otrzymuję też pieniądze, które są wkładane do kieszeni. Czyli jak widzisz, jeszcze raz, zarabiane pieniądze w mądry sposób lądują w aktywach, które trzymają wartość i które też wypluwają Tobie zarobek, nawet niewielki, który wpływa do Twojej kieszeni. Jeżeli to przełożysz na systematyczność, na działanie długoterminowe, to tych aktyw możesz mieć 2, 3, one będą oczywiście cały czas rosnąć, możesz mieć 3 mieszkania, więcej kryptowalut, może złoto i tak dalej. I z czasem się okaże, że po 10, 15, 20, 30 latach te aktywa będą dużo warte i zarazem Ty sobie stworzysz jakiś dochód pasywny czy półpasywny, na przykład z wynajmu, który zapewni Ci emeryturę. I to jest podstawowa zasada, której w szkole nie uczą, bo w szkole uczą No właśnie, za dużo nie uczą, to jest odpowiedź na to pytanie, ale uczą Cię, idź do pracy, wydawaj pieniądze, zarabiaj pieniądze, może weź mieszkanie na kredyt i tyle, tak, niestety. A to, co odkryłem po wielu latach mojego rozwoju osobistego, to jest tak proste, czyli pracuj mądrze, zarabiaj mądrze i jak najwięcej wyciągaj pieniędzy z swojej pracy czy firmy i inwestuj je w aktywa, które trzymają wartość i które dadzą Ci przychód pasywny na przestrzeni Twojego życia. Także mam nadzieję, że tym schematem, przede wszystkim tym schematem i tymi rzeczami, w które ja inwestuję, troszeczkę otworzyłem Wam oczy. Jeżeli Wam się ten film podobał, zapraszam do innych moich filmów, do subskrybowania kanału i przy okazji zapraszam do darmowych kursów. Linki pod tym filmem. Dzięki, na razie, cześć.